Diecezji lwowskiej, zgodnie z tradycją polską, przed świętami Wszystkich Świętych i Dnia Zadusznych porządkujemy cmentarze i mogiły naszych zmarłych, bliskich, a także mogiły żołnierzy, którzy oddali życie za ojczyznę. Pierwszego listopada będziemy modlić się na cmentarzu Orląt, tam będziemy także sprawować mszę świętą, a potem procesyjnie przejdziemy, odprawiając cztery stacje po cmentarzu Łyczakowskim. Natomiast drugiego listopada zawsze tradycyjnie udajemy się na cmentarz Janowski i tam przy grobie świętego Józefa Bilczewskiego również sprawujemy mszę świętą i, i modlimy się za wszystkich zmarłych. Ten rok, tak jak i poprzednie, są szczególne tutaj na Ukrainie, ponieważ mamy wiele, bardzo dużo mogił żołnierzy, którzy złożyli swoje życie na ołtarzu ojczyzny, w tym także wielu żołnierzy Kościoła Rzymskokatolickiego naszej archidiecezji. I będzie to sposób szczególny modlitwa, aby Bóg przyjął ofiarę ich życia, by wynagrodził im to życiem wiecznym i ukoił także ból najbliższej rodziny, byśmy w ten sposób także jakoś zadumali się nad tym, czy potrzebna jest ta wojna, żebyśmy zmieniali swoje życie, przełamywali tę nienawiść, czy może ten, tą, tą ludzki egoizm dobrocią, miłością, by nigdy więcej także nie powtarzała się taka wojna i nie było jej w świecie, tak jak my dzisiaj tutaj przeżywamy w Ukrainie i we Lwowie.
Księże arcybiskupie, bardzo serdecznie dziękuję i pozdrawiamy naszych słuchaczy, czytelników Tygodnika Katolickiego Niedziela.